Nazywam się Ania, uczę się języka angielskiego w LinguaCity. Wybrałam ten język, ponieważ uważam, że pozwoli mi porozumieć się w większości krajów na świecie.
A ja nazywam się Krysia, również y, uczę się języka angielskiego w LinguaCity. Pracuję w międzynarodowej firmie, gdzie język angielski jest mi bardzo y, potrzebny oraz również chciałabym podróżować. Wybrałam LinguaCity y, ze względu na y, zajęcia tutaj y, język angielski, konwersacje z native speakerem. Uważam, że jest to najlepsza forma nauki.
Dużym atutem zajęć w LinguaCity jest to, że grupa jest kameralna, co sprawia, że mamy bardzo miłą atmosferę, a wtedy nauka języka przychodzi łatwiej i przyjemniej. Moje marzenie związane z językiem angielskim to chęć znalezienia pracy w innym kraju i podróż oraz zwiedzanie całego świata.
Jeśli chodzi o moje marzenie związane z angielskim, to przede wszystkim podróż do Nowej Zelandii oraz to, że w końcu chciałabym się go nauczyć.